Cześć, tu Michał Glibowski. Sfic. Treningi na miarę. Oto prosty i bezpieczny oraz krótki trening skierowany głównie do pań. Trenujemy i stymulujemy do pozytywnych zmian pośladki, uda, brzuch i triceps. 6 złożonych ruchów rozkręci metabolizm, a przy rozsądnych założeniach dietetycznych spali nadmiar tkanki tłuszczowej. Ćwiczenia wykonujemy w jednym ciągu, przerwy odpoczynkowe do 2 minut. Całość postarajcie się powtórzyć od 3 do 5 razy. Zapraszam i powodzenia! I bang! Oto krzesło, oto ja i zaczynamy ćwiczenie na krześle. Siadamy sobie na krześle, ręce wyciągamy i wspinamy się wysoko na palce. Tak, pamiętajcie o tym, żeby bardziej uśmiechać się niż ćwiczący. Ćwiczący był bardzo skoncentrowany, żeby przekazać to w jak najbardziej czytelnej formie. Wszystko, co musicie zrobić podczas tego ćwiczenia, to pilnować pleców prosto i starać się dopinać mięśnie brzucha, żeby właśnie tak jak przed chwilą was nie bujało. Takie chwilowe wytrzymanie na palcach to również praca dla gorsetu tułowia i dla mięśni brzucha. Na górze robimy wydech, spokojnie schodzimy w dół i znowu mocno wydech, wyciągamy ręce. Pamiętajcie, żeby głowa, szyja nie chowała się między ramiona, żeby ściągać łopatki podczas wyciągania ramion do góry. Wysoko na palce, brzuch napięty i tak działamy około 12 powtórzeń. Brawo. A teraz przygotujcie sobie jakąś butelkę wody, najlepiej ze 2 litry albo nawet cięższą i naprzemiennie unosząc nogi do boku, stabilizując całe ciało gorsetem tułowia, czyli mięśniami brzucha, wyciągamy ręce zza głowy, wykonujemy wyprost i przytrzymujemy chwilę nogę do boku. Cały czas kontrolujemy balans ciała, cały czas robimy wydech przy wyproście i uniesieniu nogi. Oczywiście cały czas towarzyszy nam wspaniała muzyka, którą kochamy, wydech i uśmiech. To jest ważne. Uśmiech. I lecimy dalej, panie Michale, butla w dół, dokładnie. Teraz jesteśmy na podłodze i będziemy robić planka bokiem. Nie za długo, jakieś 20 sekund. Noga z wierzchu do tyłu i w tej wersji zatrzymujemy stabilnie całe ciało. Postarajcie się, żeby tułów był w linii z nogami. Nogi, żeby były na krawędziach, górna noga na wewnętrznej krawędzi, a ta noga bliżej ziemi.
zewnętrzną krawędzią. Cały czas oddech, wyciągamy szyję, żeby nie pozwalać, żeby barki nam się unosiły i po 20 sekundach zmieniamy stronę. Po zmianie strony resetujemy stoper. Jeżeli nie mamy stopera, to po prostu spokojnie liczymy do 15, do 20. Tak jest. To powinna być praca intensywna, aczkolwiek nie karkołomna, więc zostawiajcie sobie porządny margines. Jeżeli jest to dla Was zbyt ciężkie ćwiczenie, omińcie je. I przechodzimy do następnego. Ok, świetnie. Tak, ćwiczenie numer 4. Teraz opieram się o krzesło. Kolana są lekko ugięte i staram się do końca wyprostować nogę w kolanie i wyciągnąć ją w biodrze, dopinając mocno pośladek i również spinając mięśnie brzucha. Cały czas działamy na mięśnie brzucha w sposób być może nie bezpośredni, natomiast wszystkie te ćwiczenia, aby były wykonywane prawidłowo, wymagają od nas aktywacji mięśni brzucha, mięśni głębokich, stabilizacji i kontroli ciała. Ten ruch wykonujemy do 16 z każdym wyprostem. Wydech. Postarajcie się nie zmieniać pozycji ramion, tak żeby odkręcać ciało i pomóc jednej nodze się wyprostować. Starajcie się stać prosto, spinać brzuch, kiedy prostujecie nogę. On tutaj bardzo pomoże. Bardzo ładnie. Pupcia dopięta. Jeszcze tylko parę ruchów. Zauważcie, że najlepiej jest przytrzymać ten ruch chwilę, żeby go poczuć. I nie spadajcie nogą. Świetnie. O proszę, jaki gotowy pan. A teraz znowu z obciążeniem. Pobieramy sobie flaszkę wody albo nawet dwie flaszki wody w ręce. Kładziemy się na plecach i przenosimy teraz ciężar za głowę. Bezpiecznie, nie szarpiemy, nie zrzucamy go i w tym momencie podnosimy biodro do góry, unosząc jedną nogę. Zwróćcie uwagę, że tą nogę, którą unoszę, nie ściągam jej i nie szarpię na siebie. Po prostu unoszę ją na tyle, żeby nie minąć linii pionu od mojego biodra. Cały czas wyciągam szyję w tej pozycji i jak spinam pośladek i przenoszę ręce do góry, robię porządny wydech i spokojnie wracam na dół. Hops i spokojnie wracam na dół. I tak działamy aż 20 powtórzeń, a może tylko, w końcu to tylko 10 ruchów na każdą nogę, a 20 na ramiona, klatkę i plecy. Bardzo wdzięczny ruch i bardzo wdzięczne okoliczności przyrody, gdzie możemy wyciągnąć swoją szyję i rozciągnąć przykurczone elementy naszej sylwetki. Za każdym razem wydech, jak podnosimy ręce i wypychamy biodro. Bardzo ładnie. I teraz pójdziemy dalej. Pajacyki mają być bezpieczne, macie kontrolować to, jak stawiacie stopy. Uważajcie na ramiona, nie rzucajcie nimi bezładnie, tylko cały czas kontrolujcie, jak prowadzicie ręce. Szyję wyciągamy, brzuch lekko spięty i miękko wchodzimy w tą samą pozycję cały czas, nogi otwarte, nogi połączone. Ja tutaj trochę to niedbale zrobiłem, bo jak widać nogi powinny się ładnie łączyć. Ale i tak jest nieźle. <laughs> Także powodzenia.